Siemano. W kolejnym dniu z placu budowy. Dzieje się u mnie tak. Zabrałem się za lepienie styropianu. Mam zrobione tutaj od wejścia do naroża i zacząłem lecieć tą ścianę. Zastartowałem połową płyty styropianu, ażeby tutaj mi powychodziły elki. Z kolejnej płyty wychodzi mi tutaj elka ładna i u góry wychodzi dokładnie taka sama. Pokażę na przykładzie przodu. Wszystkie okna są na jednym poziomie, więc wszystkie tak samo wychodzą. Tutaj jest elka, gdzieś mniej więcej w połowie płyty. Tutaj jest druga elka, tu jest początek, tu jest koniec u dołu płyty. Tutaj by mi się trochę plan pokrzyżował, bo taka minimalna byłaby tylko, dlatego tu zrobiłem kolejną elkę i tu zrobiłem kolejną elkę, żeby nie było takich miejsc styku ani poziomu, ani pionu. Tutaj jest tak, ten stary styropian, w tym miejscu, jak jest roleta, jest doklejona czwórka, na nią, na pianoklej jest doklejona jedynka, żeby utworzyło te 5 cm. Tutaj dalej już są piątki. 5, 5, 5, 5, 5. Po to jedynka, żeby przysłonić do tej listewki tutaj, tutaj na 0. Chyba wiadomo, o co chodzi. Tutaj przyjdzie kapinosek, żeby się woda obrywała i leciała na dół. W tym przypadku akurat jest zadaszenie, ale we wszystkich innych oknach będzie, tutaj też będzie kapinosek, żeby woda z opadów płynąca po elewacji w tym miejscu się obrywała i leciała w dół. <clears throat> Będę przy oknie kolejnym, no to pokażę dokładnie, jak tam z tą jedynką się bawię. Styropian mam po kolei 1, 2, 3, 4, 5, 6 cm grubości. Później 8 cm grubości, 10 i 15. Takiego styropianu używam. Można sobie załatwić każdy jeden co centymetr, ale tylko szóstkę sobie w ten sposób domówiłem, bo była mi na balkon potrzebna.
A tak sobie radzę tutaj czwórką i piątką głównie. Tutaj ściana ucieka. Na narożnikach mam puszczone po lince do góry. Tutaj zachowuję taki minimalny odstęp. U dołu w tym miejscu, który mi ustaliła to koryto. U góry wycentrowałem tak, żeby było w miarę ok. Na tej elewacji, na tej ścianie nie będzie pionu. Nie jestem w stanie uzyskać pionu, bo musiałbym u dołu odsunąć jakieś 6 cm chyba, a u góry na 4 cm, tak jak teraz jest. Tutaj musiałbym jeszcze odsunąć 6 cm do siebie. Stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu, aby była linia. I tu jest drugi sznureczek, też z dystansem takim minimalnym, milimetrowym zostawiam, żeby mi nie odchylało tego sznurka. Tutaj zrobię do linii. Każdy narożnik pionowy będzie tak zrobiony. Każdy dolny już zrobiłem do linii sznurka korytem i teraz uzyskuję płaszczyznę. Długa poziomica, łata, uzyskuję płaskość w kilku płaszczyznach, żeby to miało jako tako ręce i nogi. Tutaj trzymam się do tego wystającego fragmentu rolety i tak samo uzyskuję płaskości. Tu już dojechałem sobie do tego momentu i będzie mi prościej tutaj łapać kolejne płyty wokół. Tutaj mam kolejną, tylko mam 2,5 metra poziomicę. Mam też 3-metrową, ale już nie będę przesadzał. Jako taką uzyskać tutaj płaskość na tej ścianie. Na dobrą sprawę widać tylko piony i poziomy. Jeżeli tutaj będzie buła w jedną czy w drugą stronę, czy jakieś tam fale, nie będzie tego widać. Dopiero jak słońce przyświeci, będzie cokolwiek można dostrzec. Po to mi różne grubości styropianu. No teraz tak, biorę sobie kolejną płytę, przykładam tutaj, powiedzmy teraz lecę czwórkami i od gdzieś tamtego miejsca już będę kładł piątkę, 5 cm grubości. Przykładam sobie czwórkę, patrzę, czy mi się mieści do płaszczyzn i żeby było miejsce na klej. Jeżeli jest miejsce na klej, tak jak tutaj około centymetra, no to walę placki kleju cementowego. Jeżeli nie ma miejsca na klej cementowy, a płyta się mieści, no to kleję na pianoklej w tubie. Mam dwa pistolety, klej do styropianu, pianostyr, no jak, i zwykła piana niskoprężna. Sprawdzona firma, można ją polecać. Jakiś czas temu ją testowałem. Sprawdzona firma Expert Line, jedno i drugie z tej samej firmy. 65 litrów po rozprężeniu piany, tak jak Tytan 65. I ma to swój, jakby no, swoje uzwierciedlenie w rzeczywistości, nie tylko na puszce. Przeważnie piana ma 45 litrów, czyli 20 litrów mniej niż ta piana. Bardzo często używałem pianę Tytan 65, bardzo dobra piana, ale odkąd no, znalazłem tą, jest jeszcze Penosil. Penosil też ma tą samą wydajność i też śmiało można ją polecić. Tytan jak najbardziej dobra firma, ale no to przekłada się na cenę, dlatego używam tego produktu. Dobra. Nie będę pokazywał, jak kleję styropian, tego jest na necie mnóstwo. Ja nie będę z siebie robił wariata, pokazując to samo, co już ktoś kiedyś pokazał. Powiem tylko, co i jak ja robię. Nie robię tego tak, jak fabryka kazała. Na kabelki gdzieniegdzie też trzeba trochę podfrezować. Sprawdzam tutaj do płaszczyzny, czy mi się zmieści płyta styropianu. Jeżeli nie, no to biorę cieńszą. No tu jest na styk. A jednak nie. Jest miejsce na klej cementowy. Sprawdzam w paru miejscach i kleję to na placki, nie obwodowo, nic nie będę się bawił. Mało tego, nie będę kotwił tego styropianu. Elewacja była umyta, odkurzona, obmiotłem ją i sprężonym powietrzem przeleciałem.
Nie będzie tutaj nic kołkowane. To jest za cienki styropian, żeby go kołkować. Pod spodem jest dziesiątka kołkowana dość gęsto, a jeżeli spadnie, no to ten mój spadnie. Tamten nie spadnie, pomimo tego, że ściana była niegruntowana. Ja swojej ściany też nie gruntowałem tej na wierzchu, bo dokładnie ją umyłem. I myślę, że nie trzeba jej gruntować. A jak coś się stanie, no to będę miał pretensje tylko i wyłącznie do siebie. Wczoraj sobie założyłem nową tarkę, nową blachę do tarki. <laughs> Masakrycznie szybko bierze. Trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Mam drugą packę z grubym papierem ściernym. Tutaj sprawdzam, żeby było w miarę ok. To jest do podszlifowania i po to właśnie jest papier ścierny. Ale ja utnę film, bo się boję, że mi zaraz ucieknie. Zaraz. Jestem. Papier ścierny chyba 40 albo 60 gradacji. Jak coś takiego mi się wytwarza, to też którąś ze stron najlepiej jest troszkę podrezać, żeby tu się nie robił taki klin, bo można niby psiknąć pianą, ale jakoś tego nie widzę. No i trochę w bok ten mój felc. Tutaj od przodu packi są też takie no te pazury, które rwą. Tutaj po bokach nie ma tego, dlatego w ten sposób to rzeźbię. Ok. I teraz którąś ze stron łatwiej będzie tą, bo jest stabilna i się trzyma.
Wcale nie trzeba dużo. Już widać, jest ok. No to jak powiedział, tak zrobił. Mam świeżo namieszany klej. Tylko zanim się zorganizowałem, trochę mi przywiązał. Był mieszany na dwa razy. Zawsze mieszam na dwa razy. Wcieram i plackuję. Gdyby to było idealnie równo, to kleiłbym na 100% na grzebień. Ale że nie jest, no to lepiej na placki. Po wyschnięciu kleju pouzupełniam jakieś takie większe szczeliny, a po wyschnięciu pianą pouzupełniam, nie klejem. Podobność można klejem, przeczytałem na puszce, ale jakoś nie mam przekonania do uzupełnienia tego klejem. Klej to klej. Klej ma kleić, a nie uzupełniać. Nie izolować, tak jakby. A po wyschnięciu piany zetnę ją ostrym nożykiem do tapet, a następnie całą ścianę przelecę. Tam, gdzie będą jakieś garby, no to tarką, a gdzie indziej papierem ściernym, żeby wyeliminować zęby. W kilku płaszczyznach sobie sprawdzam.
Teraz rusztowanie się zrobiło za blisko ściany. Nie wiem, jak tu będę z pryskaniem miał. Zobaczymy. Najwyżej odsunę trochę. Jest git. I do końca w ten sam sposób. Tutaj wiem, ustalając te sznurki do płaszczyzny, sprawdziłem sobie, jakie tutaj grubości mi powchodzą i na tej jednej ścianie, tutaj jest taka dość wielka buła, w tym miejscu jest najwęziej i później w tamtym miejscu jest najwęziej. Tu już będzie styropian 3 cm. No, właściwie ten już jest 3 cm. Później jest czwórka i zaraz wejdę piątką. I na końcu już będzie do końca piątka, natomiast od wysokości pomiędzy dolnym oknem a górnym oknem, gdzieś tak w połowie, już będę musiał u góry lepić czwórką. Tak sobie sprawdziłem przedtem. Tam też mam już linkę położoną. Można byłoby tutaj, jak przy murowaniu, każdą jedną warstwę do linki robić, ale myślę, że to nie ma sensu. Aby, mówię, aby się zgadzały piony i aby się zgadzał dół. No i klękła bateria. Nie wiem, czy się materiał nagrał. Tak jak mówiłem, nie będę patrzył, żeby tutaj było nie wiadomo jaka płaszczyzna. Ważne, żeby zgadzał mi się narożnik, jeden, drugi i dół. No i oczywiście góra, bo elewacja będzie jasna. Coś w tym odcieniu, taki, jakby to zobrazować. Chciałbym uzyskać taki sam tynk, jak jest na marketach Dino. Można pójść albo sobie wygooglać, zobaczyć, jaki to jest kolor. Coś właśnie takiego. Natomiast podbitka będzie w kolorze ramy okna, czyli orzech. I styk ciemnego ze stykiem jasnego będzie bardzo wyraziście widoczny i tam też musi być jakby linia u góry. Nie może być żadna fala Dunaju. Tam musi być igiełka, tam będzie robione do sznurka. Dobra, tymczasem lepię i włączę się, pokażę, jak to wyszło. Na razie.